Siema ludzie, Ozdóbka z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj będzie bez przeklinania. Wow. No, czasami trzeba przeklinać w filmach, żeby doszło do kogoś, bo jak powiem, kurwa, zrób to, no to wtedy człowiek wie. A jak mówisz, zrób to, to raczej olewa to. Trzeba taki łup dać, nie? No. Słuchajcie, porozmawiamy o kreatywności. Kreatywność. Jak ktoś nie wie, niech sobie zobaczy w słowniku, co to znaczy. W prostym rozumowaniu jest to dopasowanie się akurat do obecnej sytuacji. Czyli nie marudzisz, nie narzekasz, tylko nawet jak jest źle, umiesz się dostosować do takiej sytuacji, żeby wyjść na prostą. Albo przynajmniej spróbować. I powiem wam, że młode pokolenie, przez to, że ma te wszystko aplikacje i internet, ich kreatywność robi się ostatnio, zauważyłem, bardzo, bardzo słaba. Tak to delikatnie powiem. Dlaczego? Bo powiem wam na prostym przykładzie. Ktoś powie, o nierealne, żeby to było prawdą, ale ja wam powiem, jaki miałem przykład w szkole, co zrobiłem, jak kreatywnie się dopasowałem do sytuacji. To był hachment, ale powiem wam jaki. Leciałem na egzamin, dzień wcześniej ostro przyimprezowałem. Ostro przyimprezowałem. W ogóle fajna fura. Pokażę wam furę, zobaczcie, jaka fajna. Fajna, taka kultowa, nie? Taki mógłbym jeździć. No, a tak no, dalej rozmawiając, e, byłem na, e, spóźniłem się na egzamin, drzwi były zamknięte, nie? Ja mówię, ja pierdzielę, ale się wkopałem, nie? No i szybko do mojego kumpla, jeszcze na starej Nokii, odezwałem się i piszę do niego, czy profesor, czy profesor sprawdzał obecność. On mówi, że nie. Ja mówię, o kurde, to jest dobrze. Napisałem mu szybko, że, bo on miał zaraz e, pytania mówić, nie pisać, tylko miał głośno czytać. Ja mówię, włącz telefon, ja będę sobie pisał pytania na zewnątrz, nie? No i on włączył ten telefon, jeszcze ten Nokia pięćdziesiąt jeden dziesięć chyba to była. Włączył telefon, ja szybko słuchając przy telefonie spisałem pytania, wziąłem książkę, wszystko sobie zapisałem, no ale oczywiście nie mogłem wejść do, do tego gabinetu z tego względu, że drzwi były zamknięte. No ale zadziałała moja kreatywność. Czyli nie marudziłem, nie narzekałem, tylko pytam się go, gdzie ty siedzisz? Czy zawsze jak taka wazelinka w pierwszej ławce, zawsze przy lewej, po lewej stronie przy oknie? A on mówi, no że tak. Ja mówię, słuchaj ziomuś, jak już będzie końcówka, pod koniec, powiesz, że jest ci gorąco, że jest duszno i powiesz, że chcesz otworzyć okno i otwórz też z tyłu, nie? A on mówi, ale po co? Ja mówię, no kurwa, zrób to. Ja mówię, po co, po co się za-, zastanawiać, zrób to, nie? No ja to zrobił.
I słuchajcie, i teraz mówię kumplowi, opowiadam o tym, on mówi, no co, otworzyłeś okno, że co chciałeś oknem wejść? Ja mówię, brawo kurwa za kreatywność. I teraz słuchajcie, co się stało. On z każdy ze studentów szedł i kładł swoje kartki, na których pisał, bo to był ważny egzamin. I w momencie, kiedy pan już powiedział, dobra, to kończymy, profesor, pierwsza osoba, która otworzyła drzwi, co się zrobiło? No, młodzi, pomyślcie, co się kurwa mogło zrobić? Ja mówię do kumpla, co się mogło zrobić? On mówi, no zrobiło się zimno. Nie. Zrobił się przeciąg. A jak zrobił się przeciąg, czyli, czyli lekkie kartki, które były na narożniku i było okno otwarte, wywiało do góry. Po prostu przeciąg je pierdzielą, czyli się porozwalało. I w tym momencie, jak już widziałem, że otworzone są drzwi i profesor był skupiony na zbieraniu kartek, ja jako najlepszy student jego super, pomogłem mu zbierać kartki. Nie dość, że mnie zapamiętał, bo podszedłem i zbierałem kartki, podałem mu, życzyłem mu miłego dnia i powiedziałem, mam nadzieję, że wszystko mi dobrze poszło. I z biegiem okoliczności kartki moje, które, które pisałem na korytarzu, trafiły w tą całą kupkę. Czyli zobaczcie, profesor mnie zapamiętał, więc wiedział, że byłem na egzaminie. Nie sprawdzał obecności, ale na pewno mnie zapamiętał. I zaliczyłem ten egzamin na cztery i pół. cztery i pół. I to była jedna z najlepszych ocen, chyba były jeszcze cztery, jedna piątka chyba była. Ale zobaczcie, moja kreatywność, niby to był hachment, ale dopasowała się tak do sytuacji, że pamiętajcie, zamiast marudzić, zamiast się użalać nad własnym losem, czasami można tak zrobić. I teraz ktoś powie, o, Ozdoba uczy hachmentów. Nie, Ozdoba nie uczy hachmentów, tylko Ozdoba pokazuje, że w każdej sytuacji, nawet tutaj, można być tak kreatywnym, że wychodzi się na prostą. Czyli ja miałem masę takich sytuacji, to nie będę wam opowiadał. Podałem wam najbardziej taki banalny przykład ze szkoły, ale przykład, który się sprawdził. Więc młodzi, nie macie wszystko tylko w telefonach, tylko naprawdę czasami uruchomcie te swoje dwie półkule, żeby one się kurwa synchronizowały, zaczęły działać. Bo jak czasami rozmawiam z młodymi i mówię o kreatywności, to mam uczucie, że ktoś im po prostu wziął to tak nożyczkami, wypierdolił z głowy. O, miałem nie przeklinać. Wyciął z głowy i oni po prostu nic nie ogarniają, nie? Młodzi, nie wkurzać się, tylko czasami pomyśleć. Zobaczcie, nie mówię może o wszystkich, ale zobaczcie na swoich rówieśników, zobaczcie na swoich znajomych, że czasami po prostu jak półmózgi się zachowują. No. Pozdrawiam, miłego dnia i pamiętajcie, kreatywność. Przeczytać dokładnie, co to znaczy, bo ja powiedziałem, jak przyjmuję chłopaków do grupy Bad Boys, muszą kochać kobiety, muszą zajebiście tańczyć, muszą być kreatywni. Jak tego brakuje, to niech idą do konkurencji. Pozdrawiam, ją.